No to teraz już klasycznie, kochani, słaby skin, słaby odcinek, dobry skin, dobry odcinek. Kupiłem kluczyk do skrzynki, najwyżej nie kupię sobie dzisiaj ciepłego obiadu. I co wypadnie? Te emocje, losu, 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 losu i... Czyli klasycznie. Odcinek będzie średni. Zapraszam. Czy jest bardziej memiczna gra niż Counter-Strike? No dobra, są jacyś konkurenci w wyścigu o to miano, ale i tak dobrze wiem, że w serduszku wielu z was jest właśnie stary, poczciwy C S, zarówno wczesne wersje, jak i najnowsza Global Offensive, która zresztą też już ma swoje lata. Przyznam, że mało już gram w gry, poza sporadycznym ruszeniem G T A to chyba właśnie w C S a łupałem ze wszystkiego najdłużej. Jest to najlepsza kompetytywna gra, jaka istnieje, jeśli ktoś powie, że jest to LoL, Dota czy nie wiem, Valorant, to po prostu żal mi was. Dzisiaj przyjrzymy się tej jakże memicznej grze, jej historii o tym, jak na początku zagrywało się z kolegami po sieci na starych komputerach z dupą, z ogromnymi lagami na pirackich wersjach i o tym, jak gra się teraz kupując skiny, nożu i tasaku za grube tysiące. Bo wciąż, po tych wszystkich latach jedna rzecz pozostaje niezmienna. Otóż czy przy piętnastu F P S-ach w rozdzielczości sześćset czterdzieści, czy przy dwóch tysiącach F P S-ów cztery K, zawsze możemy słuchać o tym, że ktoś rucha nam matkę.
Wspieram was w życiu, po... A koleś do mnie w Tibii pisze, będę ci matkę ruchał.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych trwała wojna graczy Quake'a i Unreal Tournamenta o to, który z tych tytułów jest rzekomo lepszy, aż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pojawił się mod do Half-Life zatytułowany jako Counter-Strike, przy którym dwie poprzednie gierki okazały się być śmierdzącym dupą siusiaczkiem. Przy dwóch wymienionych wyżej grach C S wydawał się być bardziej realistyczny zarówno pod względem samej rozgrywki, jak i umiejscowienia większości plansz. Chodzi mi tu naturalnie o Cobblestone'a, Dusta czy C S Italii, a nie The Rats jeden trzy trzy siedem. Strzelali się tutaj terroryści z antyterrorystami na normalnie wyglądających mapach z broni takich jak Kałach albo M cztery, a nie działek pulsacyjnych i dzid laserowych jak w Quake'u. Zasady gry były niezwykle łatwe do załapania, za to wymasterowanie strzelania, opanowanie odrzutu różnych broni już niekoniecznie. Dlatego rozgrywka, trafianie przeciwników jest od zawsze w C S-ie potwornie satysfakcjonujące. W czasach, gdy internet nie był jeszcze ani tak powszechny w domach, ani za szybki, ludzie chodzili do kafejek internetowych, żeby grać po lanie. To akurat mnie ominęło. Ja w jeden sześć zacząłem grać w dwa tysiące siódmym roku, kiedy kolega z klasy w gimnazjum rozdawał na pendrive'ie instalkę pirackiego Countera i tak oto Counter-Strike lepiej zgrał chłopaków z klasy niż jakieś wyjazdy integracyjne, tak było, nie zmyślam. Aha, i cała reszta ekipy z klasy wisi mi dziesięć złotych, kiedy zrzuciłem się na s-, nasz wspólny serwer klanowy, po czym okazało się, że ten serwer był na Steamie, a ja miałem pirata.
I nikt mi do tej pory nie oddał pieniędzy. W każdym razie, nigdy niestety nie zrobiłem kariery jako zawodowy gracz Countera. Mogę tutaj zwalać winę na Neostradę i słaby internet u mnie w domu, gdzie jak ktoś włączył YouTube'a, to mi gra lagowała. Ale niektórzy mieli więcej szczęścia ode mnie, jak na przykład ekipa Złotej Piątki Counter-Strike'a, czyli Neo, Taz, Lord, Kuben, Luke, a następnie Pasza Biceps w miejsce Luka. Były to czasy, kiedy esport dopiero raczkował, a Polacy byli najlepszą drużyną na świecie w jednej z topowych gier. Meczy na żywo oglądałem wtedy bardzo mało, ale pamiętam dumę, jaką widziałem, gdy w Teleexpressie zobaczyłem polskich mistrzów świata. To byli czasy.
Osiągacie oszałamiające sukcesy. Jak to jest w ogóle możliwe?
Znaczy my gramy w tę grę już od ośmiu lat, tak? Od trzech lat zajmujemy się tym profesjonalnie i normalnie traktujemy to jako pracę.
Jeśli chodzi o memy, to reprezentantem najbardziej typowego mema z serii Advice Animal Series był chłop z Counter-Strike'a prezentujący bardzo charakterystyczny render antyterrorysty pojawiający się w menu C S A jeden sześć wraz z opisami naszej typowej rozgrywki w Counterze i emocji, jakie zawsze temu towarzyszą. Dzięki mocniejszym komputerom i lepszemu dostępowi do internetu, to razem ze wzrostem popularności Counter-Strike'a wzrastała również popularność rozmaitego rodzaju przeróbek, takich jak Frag Movie z fajną muzyczką, które pokazywały kosmiczne wyczyny najlepszych graczy na świecie, a do tego dochodziło również tworzenie amatorskich produkcji jak Counter-Strike w realnym życiu oraz nieco bardziej zaawansowane animacje we Flashu. Jeśli chodzi o polskie przeróbki na YouTube dotyczące C S A, to będą to chyba piosenki Morgana, najpopularniejszego polskiego komentatora C S A, najpierw jeden sześć, a potem Global Offensive.
P C święta rzecz, dużo na nim graj, życiu powiedz precz, internet to twój raj, na Steamie Counter-Strike, serwerów ponad sto.
Oprócz jego popisów wokalnych, to balladę o Counterze nagrał również Martin Lechowicz.
Bo jedni wolą spać, a inni chlać po parkach, a my wolimy grać po nocach Counter Strike'a. Jeden z nas miałem cztery, reszta wzięła A K. Kupiliśmy jeszcze po granacie i poszliśmy na A.
Do tego dochodzą niezliczone ilości śmiesznych filmików, które kiedyś kilkanaście lat temu nagrywali gracze, z Iwoną lub bez niej. Ogromne emocje podczas grania w C S A często łączyły się z wyzywaniem graczy drużyny przeciwnej, co zostało sparodiowane przez Dallasa, który w postaci Kamila Steinbacha pokazywał, jak w Countera gra każdy prawdziwy gracz.
Tutaj, no, jest, wyszedł, wyszedł na, wyszedł na banana, wyszedł, no napierdalaj tam do niego, no co? Ale zjem se makowca z się nawpierdalam.
Aha, i dla mniej ogarniętych w historii polskiego internetu, Kamil Steinbach to oczywiście parodia Kamila Szajchta, dinozaura polskiego internetu, prekursora vlogerów i streamerów. W sumie, jakby tak spojrzeć, to jak ja gram w C S A, to utwierdzam się w przekonaniu, że gra Kamila Steinbacha to wcale nie jest żadna parodia gracza. To samo życie. Dzięki środowisku graczy Counter-Strike był często kojarzony z Tibią jako potwornie uzależniającą, brutalną grą komputerową. Zresztą w słynnym reportażu T V N o Tibii pojawia się fragment, jak jakiś chłopak ciupie sobie na The Aztec w kafejce internetowej. Oprócz oczywiście udawanych reakcji Kamila Steinbacha na grę, to do dziś możemy spotykać się z różnymi, dla nas śmiesznymi, dla innych tragicznymi, sytuacjami podczas gry, jak na przykład klasyczny przykład gracza, który nie może się umyć, bo musi grać w C S A, aż babcia musi go wygonić.
Zrozumiałeś?
O co ci chodzi?
Do mycia.
Umyję się, w mordę skończę!
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Nie, ja muszę iść się umyć, bo żal.
Kolejną memiczną serią dotyczącą Counter-Strike'a jest seria filmów M C Grzesia, Troll na mikrofonie, gdzie robił sobie jaja z graczy, trollując ich zbindowanymi tekstami z internetu.
Idź tam wyliścia ojcu.
Co Grzesiek mówisz?
Na banan wychodź, ich jest tam pełno, no napierdalaj! No mówi teraz to mamy.
I tak ludzie zagrywali się we wspaniałego C S A jeden sześć, aż nadszedł rok dwa tysiące dziesiąty, kiedy pojawiła się wersja beta Global Offensive kolejnej wersji Counter-Strike'a. Wcześniej był to Condition Zero oraz Source, no ale bądźmy poważni, nie miało to szansy z jeden sześć. C S G O, jak zwykło się nazywać nową odsłonę cyklu, cechowało dosyć szybkie wprowadzenie szybkich gier turniejowych, dzięki czemu typowe gry turniejowe do szesnastu można było grać w każdej chwili, nie trzeba było zbierać ludzi do miksa na E S L u, co zdecydowanie ściągnęło nowych graczy, wprowadzając jeszcze większą kompetytywność. Również gracze zawodowi zaczęli porzucać powoli jeden sześć, przechodząc na Global Offensive. Prawdziwy boom w Polsce na Go rozpoczął się po wygranej polskiej drużyny z trzema byłymi członkami Złotej Piątki w styczniu dwa tysiące czternastego roku na turnieju w Katowicach. Rozpromowało to potężnie Globala u nas, każdy w to grał, każdy otwierał skrzynki w C S ie, a osoby zajmujące się Counter-Strike'iem jak Izak Skowyrski stały się absolutną topką polskiego internetu.
Ile razy ty sprzedałeś skrzynkę?
Zero.
Zostaw tą obrączkę.
No, nie, ja nie sprzedaję skrzynek, bo ja je otwieram. Ja je otwieram, bo...
A ile takich skrzynek już otworzyłeś, kochanie?
Z dwieście.
Pasza Biceps ze zwykłego napakowanego gracza po przejściu na emeryturę stał się jednym z popularniejszych influencerów i za niedługo ma obijać się po mordach z owcą z warszawskiego koksa. C S G O spotyka się ciągle z nowymi memami i reakcjami społeczności dzięki ciągłym aktualizacjom map, dodawaniu nowych broni czy animacji, dlatego można być pewnym, że nowa aktualizacja, jak na przykład dodanie ściany na The Duście dwa, zawsze spotka się ze śmiesznymi obrazkami. Po tym jak gra przeszła w system gier rankingowych, powstały ligi oraz rangi, losowi współtowarzysze drużyny stali się jeszcze bardziej istotni niż kiedyś. Memiczni stali się gracze z Rosji jako ci, co nie znają angielskiego i jedyne co potrafią to raszować B. Ja do dzisiaj raz na ruski rok pykam sobie w Countera i każdemu, kto też gra, życzę wielu headshotów. Aha, i chciałbym przypomnieć, że ten materiał nie nagrywał Snax. Ja nawet nie mam komputera. Do widzenia Państwu.